Cześć, siemanko, tutaj amator ptaszników, czyli Krystian. Wiecie co, długo strasznie mnie nie było i ten odcinek będzie, jeśli go obejrzycie, będzie on strasznie późno dodany na YouTube'a, a będzie go można zobaczyć wcześniej w urywkach na Instagramie. Ponieważ jak wiecie, przeprowadziłem się do nowego mieszkania i nie mam jeszcze wszystkiego ogarniętego, ale tutaj jest, w tym pojemniku mamy moją chromkę, w której robiliśmy ostatnio terrarium i to ono jest strasznie małe. Ona tutaj nawet by nie miała praktycznie jak wylinieć, więc postanowiłem zrobić taki eksperyment i wrzucić ją w takie duże, w takiego dużego sałatkoboksa, tak? Chcę tylko zobaczyć po prostu, jak ona sobie opajęczynuje ten pojemnik i jak sobie go zaaranżuje. Jestem po prostu bardzo ciekaw, jak to wyjdzie. No nigdy tak nie zrobiłem, że takiego małego pająka dodawałem do takiego dużego terrarium, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj sobie użyjemy, tutaj mam ścinki kory, ścinki dębowe, chrobotek, no i tradycyjnie jakieś rzeczy do ozdoby. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli ten odcinek trafi na YouTube'a, to znaczy, że po prostu już jest wszystko ogarnięte, albo przynajmniej miałem gdzie zmontować film. Także co, no ja zapraszam Was do dalszego oglądania. Dzięki za wszystkie pozytywne komentarze i tak dalej. Jesteście super, dzięki, że mimo tego, że nie ma mnie na YouTubie, to na Instagramie ciągle do mnie piszecie, jest ciągle ta sama liczba wyświetleń, nic nie spada z relacji, także wielkie dzięki i co? Zabieram się do pracy. A więc co? Na samym początku skruszmy sobie trochę torfu. Jego też tutaj nie musi być za dużo, bo kromka, jak wiecie, jest bardziej sucholubna. No młode wymagają trochę więcej wilgotności, ale też nie za dużo. Widzimy się po tym, jak torf nam już zapęcznieje. Dobra, w tym momencie mamy zrobiony torf, nie jest on za wilgotny, ale on sobie jeszcze będzie wsiąkał tą wodę. Ubiję sobie go teraz tutaj boksikiem z chrobotkiem. Po prostu na takim ubitym będzie też wygodniej układać różne inne rzeczy. Jeszcze tylko sobie tutaj poprawimy gdzieniegdzie, żeby w każdym miejscu było to symetrycznie.
Dobra. Mamy jakby czystą podstawę. No i co by tutaj włożyć? No jest to pająk stosunkowo sucholubny, więc możemy w sumie wstawić mu tutaj jakąś suche liście na przykład, tylko ja mam tutaj akurat sztuczne, może kawałek korka, który jest tutaj przede mną, trochę liści ścinków bukowych, myślę, że spoko. Ale bardzo mi się podoba też motyw wermikulitu, który tutaj mam. Zaraz zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało. Możemy też właśnie spróbować posypać jakby z góry. O kurczę. O, dobra. Jakby to wyglądało? Ja bym to tak po prostu posypał. Ja wiem, że tam pisaliście mi w komentarzach, żeby dawać wermikulit na dół, ale sami spójrzcie, jaką ja mam resztkę tego wermikulitu, także to by nie miało kompletnie sensu. A jak Chromka sobie to oplecie pajęczyną, może to być dosyć ciekawy efekt, także no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie jest takie, no, niezbyt to ciekawie na razie wygląda, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. No to co? Możemy spróbować tutaj jakiegoś korka wrzucić, też nie za dużego. No ten na przykład, jak go tutaj wstawię, będzie całkowicie bez sensu, więc tutaj mam taki mały kawałek. Tylko właśnie nie wiem, czy jakby tworzyć tutaj norkę dla Chromki, czy po prostu poukładać ścinki korka na przykład w taki sposób i ona sobie je po prostu oplecie pajęczyną. No nie mam całkowicie koncepcji jakby na to, ale myślę, że właśnie zawsze robiłem sobie te norki, to może dzisiaj po prostu poukładam jakby te ścinki korka. Może teraz tak. I ona sobie tutaj sama poplecie, pokopie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. No, o, tutaj ten nawet wygląda dosyć ciekawie tutaj z tą dziurką. Szkoda, że nie mam porostów, także chętnie bym je tam umieścił. To jest dosyć spoko miejsce. I wiecie co? Ja mam tutaj takie stare, stare liście. One są jeszcze poplecione pajęczyną, bo wyjęte są z pojemnika Neoholotela incei, która okazała się zresztą samicą, bo jest wyseksowana. I też możemy spróbować to wrzucić. Ona sobie to chętnie oplecie. Ja wiem, że to jest sztuczne i nie wygląda to za dobrze, ale myślę, że każda rzecz, która posłuży do oplecenia pajęczyną dla Chromki, to jest dosyć ciekawe, bo te pająki po prostu tworzą super efekty wizualne i one nie potrzebują jakby dużo tutaj, nie wiem, skrytek, czegoś do chowania się, ponieważ one same sobie to zrobią. I patrzcie, ten efekt już teraz wygląda genialnie, ja wam pokażę z góry. Tu jest strasznie dużo miejsc, żeby się schować, także myślę, że no Chromka będzie zadowolona. Mam jeszcze tutaj chrobotka, bo stwierdziliśmy ostatnio wspólnie w komentarzach, że mech, którego używałem, jest po prostu zbyt sztuczny. No ten kolor tutaj sami zobaczcie. Gdzieniegdzie ma tak, no jest taki dosyć jasny, więc nie jest to jakby najładniejszy kolor chrobotka, który można znaleźć, ale możemy coś tu pokombinować, bo chrobotek w ogóle sam w sobie jest dosyć świetną rośliną, także Zobaczymy. Szkoda, że nie możecie też go powąchać, bo on jest żywą rośliną, ale pachnie naprawdę, jak byłby zabarwiany jakoś chemicznie, nie? Także to jest też dosyć ciekawe. Gdzie by go tutaj włożyć? No myślę, że w takie zakamarki możemy wkładać pod te liście, to będzie całkiem spoko wyglądać. Może jeszcze w jedno miejsce, gdzieś w róg, bo tutaj jeden jest całkowicie pusty. No zobaczymy. O. Co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzach. Chętnie sobie poczytam. Ja uwielbiam po prostu interakcję z wami w komentarzach. Świetnie się przy tym bawię. No i teraz, żeby jakby troszkę przysuszyć ten klimacik, możemy dać trochę ścinków. O. Wygląda tak dosyć inaczej. Ja myślę, że popełniłem błąd jakby je teraz dodając. Wyglądało to lepiej trochę bez. Ale spróbujemy je tutaj jakoś ukryć. Ja wam troszkę oddalę, żebyście wszystko widzieli tak jak trzeba. O, dobra. Tak. Dobra. Co by tu jeszcze pasowało w klimat suchy, co ja tutaj mam? No myślę, że mam tutaj jeszcze tak zwany chips kokosowy, który jak rozkruszę, o, to jest coś takiego, to nada super suchego efektu. Tak będzie się trochę kontrastować. O, tutaj nawet są takie fajne kawałeczki, które jakby Chromka może sobie pokryć pajęczyną, także wrzucamy. Gdzie by to jeszcze dać? Ja myślę, że tutaj. O, dobra. Ja myślę, że to jest ten moment, w którym nie dodaję już tutaj kompletnie nic, bo tak naprawdę wystarczyłoby same te korki i ten liść i to już by wyglądało super. Ale chociaż terrarium mamy jakby pełne i wygląda całkiem nieźle moim zdaniem. Zobaczymy, gdzie ona sobie zrobi. Ja obstawiam, że to będzie gdzieś tutaj, ewentualnie pod tym liściem, o tutaj, ewentualnie pod tym jest duży tunelek, w którym ona może sobie zamieszkać. No zobaczymy. Dobra. Zdaję sobie też sprawę, że ostatnio całkiem niedawno w sumie stosunkowo otworzyliśmy dla niej to terrarium, które mam tutaj, czyli tego małego boksa, ale ona go tak zaaranżowała swoją pajęczyną, że ona chodzi jakby dosłownie tutaj w kółko. Ja wam tutaj może troszkę inaczej pokażę. O, spróbujemy to otworzyć. O, o, sami zobaczcie. Ona praktycznie przekopała to wszystko i chodzi sobie tutaj w kółko. Tutaj ma tunele, no i to nie jest jakby dosyć wygodne, a to jest pająk, którego stać naprawdę na super terrarium, które może sama sobie zaaranżować, więc ja myślę, że ja ją tutaj przekładam i bez zbędnego gadania po prostu niech ona sobie zamieszka w nowym domku. Zobaczymy, odgarniemy jej pajęczynę. Ona też ostatnio jest praktycznie w ogóle nie agresywna, nie ingeruje jakby w nic. Wrzucam jej po prostu jedzonko, a ona nic. No zobaczymy. Chodź, chodź tutaj mała. I jest już maluszek w swoim nowym terrarium.
Patrzcie, jak ona się w ogóle świetnie prezentuje na tle tego terrarium. Te kolory tak super kontrastują. No zobaczymy, ale swoją drogą, popatrzcie na jej odwłok. On już się robi tam w tle czarny i w sumie on jest taki ogromny, jakby nie patrzeć, więc nie wiem, taka pucia się z niej zrobiła, ale nie wiem czemu, bo też długo dosyć nie je, więc to jest dosyć ciekawe. Ja ją jeszcze tutaj spróbuję szturchnąć, może jakąś fajną pozycję nam tutaj przyjmie. Odwróć się do nas. No, nie chce się coś odwrócić. Nie, nie chowaj się. O, złapałem sobie na pajęczynę. No nie, no cofnij się. O, proszę. To jest świetny pająk. Ja go polecam naprawdę, czy początkującym, czy już doświadczonym. On po prostu kolorami wszystko nadrabia. Jest to dosyć szybki pająk. Siła jadu jest niska, ale trzeba mieć po prostu na względzie to, że im starsza ona będzie, tym będzie charakterna i po prostu czasem się może ona postawić, tak? A jest to pająk sucholubny, więc zraszacie terrarium na przykład raz w tygodniu, bądź stawiacie tylko miskę z wodą i on po prostu tutaj będzie już robił wszystko za was, wy tylko musicie ją karmić. No ja polecam do karmienia akurat no, tego wzrostu, no przyłóżmy sobie tutaj palca, ona jest malutka, to myślę, że jakieś mączniki, czy jakieś mniejsze świerszcze bądź karaczany, no chociaż ja nigdy z karaczanami nie miałem okazji pracy, zawsze to były świerszcze. No dobra, napiszcie w komentarzu, jak podoba wam się to terrarium, które wspólnie tutaj przygotowaliśmy. Jeśli wam się podoba, to zostawcie lajka w górę, zasubskrybujcie kanał, bo myślę, że z czasem, jak już nabiorę sobie takiego no, dobrego czasu tutaj w pracy, bo też ciągle mam jakieś awanse, nadgodziny i po prostu nie mam jakby wolnej chwili, a jeśli już ją mam, to spędzam po prostu na siedzeniu ze swoją dziewczyną, żeby po prostu nadrabiać stracony czas. Także miło było w końcu coś dla Was nagrać. Zapraszam na swojego Instagrama, który wyświetla Wam się tutaj. O, tutaj się pojawia. Wpadajcie, followujcie, tam możecie do mnie pisać. Jeśli ktoś chciałby wysłać mi paczkę niespodziankę, bo takie owe dwie ostatnio dostałem, właśnie zapraszam na Instagrama, tam na DM już się po prostu dogadamy co i jak. Dla osób, które wysyłają paczki niespodzianki, czyli jakby stajemy się moimi patronami, przewiduję też super nagrody w konkursie. Ostatnio Patryk Węglowski wygrał u mnie Acanthoscurria geniculate L5, także myślę, że czasem spoko. Nie jestem też jakby osobą, która od Was bierze, a sama nic nie daje, także dzięki za dzisiejszy odcinek. Ja zamykam pająka w jego nowym domku. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.